To jest w miarę jeszcze i Hiszpania, i Francja, i te Portugalia. I te rozumiesz, te Estonię słyszałem bardzo głośno. Także to chyba prowokacja się rusza, nie? Proszę bardzo, Krzysiu.
No, teraz miałeś plus 10, plus 20, Leszek. No, też miałem Estonię ostatnio, tam z wyspy 304 Division, tam był łamany na EU 034, to wyspa była. No to wysłałem im tam QSL-kę do Danii, bo tam przez był QS Manager był na Danię. Leszek, tylko powiedz mi jeszcze, bo tu mam też trochę Francuzów na tej frekwencji, a powiedz mi w tym momencie, czy coś się zmieniło, jaki jest raport teraz z Kasztelańskiej, z Wałbrzycha do Londynu. Powiedz mi, Leszku, teraz jak mnie odbierasz?
No bardzo ładnie, bardzo ładnie. No to ja tam się mało się nie zmieniło, ale modulacja podskoczyła tak o 20% do przodu. Na lepsze, na plus, proszę.
Ciao, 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 ciao.
Fajnie, dzięki. Tu jest jakiś kolega z Włoch. Ja nie rozumiem akurat włoskiego, więc... Jesteś tutaj też? Jest The X-Men? Jest. Tu jest moja akurat córa, przyszła Michelka i tam powiedziała sobie 73 na pewno, chociaż nie wiem czy tak, ale powiedziała, że pozdrawia ciebie tam Kasztelańską i Wałbrzych. Tutaj masz od całego do mojego domu, rodziny też wałbrzyskiej, więc wszystkiego tam masz najlepszego na Wałbrzych.
No, Krzysiu, tam możesz powiedzieć tak z małżonce, że tu w Wałbrzychu, rozumiesz, było trzech kolegów z Krzyża. Ze mną do klasy chodzili, a później co się stało, to nie wiem, czy wyjechali gdzieś, ale z samego Krzyża miałem trzech kolegów. Tam z tej miejscowości gdzieś tam mieszkał, proszę.
Ale z Krzyża, bo z Krzyża właśnie teraz w Krzyżu mieszka mojej małżonki mama, tam właśnie mieszka. Czyli miałeś kolegów z Krzyża. O, to teraz musimy porozmawiać, kogo tam miałeś, bo może akurat ona zna.